pierwszego września obchodziliśmy rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej wraz z wystąpieniami czołowych polskich polityków Koalicji Obywatelskiej. I najlepsze jest to, że obchodzimy rocznicę wybuchu wojny, gdzie Niemcy zaatakowały Polskę i nie ma nigdzie ani słowa o Niemcach. Po prostu jakaś tam wojna wybuchła. Ani razu nie padło słowo Niemcy. Dobra, tu Donald Tusk. Dzisiaj nie powiemy tylko nigdy więcej wojny. Dzisiaj musimy powiedzieć nigdy więcej samotności, nigdy więcej słabości, żeby ojczyzna nasza była wolna i niepodległa. Dziś, jutro i na zawsze. Jestem pewien, że były takie wytyczne, żeby nie używać słowa Niemcy, no ale lecimy dalej do następnego czołowego polityka. Władysław Kosiniak-Kamysz. osiemdziesiąt pięć lat temu rozpoczęła się najkrwawsza wojna w dziejach ludzkości. Odbudowa wspólnoty narodowej, modernizacja armii i silna pozycja w sojuszach to nasze wspólne zobowiązania, które musimy wypełnić, by historia nigdy się nie powtórzyła. Nigdy więcej wojny. Po raz kolejny nigdzie nie pada słowo Niemcy. Szymon Hołownia. Dziś oddaliśmy cześć tym wszystkim, którzy polegli na Westerplatte, wszystkim tym, którzy więzieni byli później w obozach jenieckich, obozach zagłady. Dalej może nie będę czytać, no ale też nie ma kto kogo zaatakował. A hitem już jest to, że zobaczcie, w każdym polskim mieście znajdziemy jeszcze blizny i ślady tej wojny. To nie jest abstrakcja, ta wojna znowu przychodzi od wschodu. Czyli sugerujemy, że druga wojna światowa przyszła tylko od wschodu, a nie przyszła od zachodu. Jak tak dalej pójdzie, to jeszcze w Polsce będziemy się uczyć, że w trzydziestym dziewiątym roku to Polska zaatakowała Niemcy, a później Rosję. A potem sromotnie przegrała.